Cześć, witam w kolejnym odcinku. W poprzednich mieliśmy pierwszą pozycję, czyli zaczynaliśmy od dźwięku A, w drugim odcinku od dźwięku B, ale cały czas dźwięki z gamy A-dur. W trzecim odcinku trzecia pozycja, tak zwana frygijska, czyli od dźwięku Cis. A dzisiaj zaczniemy od czwartego dźwięku w gamie, czyli od dźwięku D. Ja nazywam tą pozycję na swoje potrzeby pozycją lidyjską. Yy, czyli tak, możemy grać cały czas dźwięki z gamy A-dur, ale jeżeli w podkładzie jest D-dur, to wówczas wychodzi nam ta, ta skala, którą w ogólnym mainstreamie nazywamy skalą yy, lidyjską, czyli taka góralska lekko. Połowa płyt Satrianiego, połowa jego utworów u, używa tej skali. Yy, do dzieła, nie przedłużajmy. Czyli tak, gramy ciągle dźwięki z gamy A-dur, tylko zaczynamy od dźwięku czwartego w gamie, czyli A, B, C, D. Czyli teraz D mamy pod pierwszym palcem. I jakie to są dźwięki? Te same co w gamie A-dur, czyli D, E, F, I, S, G, S, A, B, C, S, D, E, F, I, S, G, S, A, B, C, S, D, E, F, I, S, G, S. Po kolei, jakie to są progi? Mamy tak. Od struny E najgrubszej dziesiąty, dwunasty, czternasty, następnie jedenasty, dwunasty, czternasty, jedenasty, dwunasty, czternasty, jedenasty, trzynasty, czternasty. Później przenosimy pierwszy paluszek na dwunasty próg na strunie B i gramy dwunasty, czternasty, piętnasty, dwunasty, czternasty, szesnasty. I tradycyjnie przez chwilę pogram. One, two, three, four. Oczywiście się pomyliłem, jak to zwykle bywa. Teraz już jest dobrze. Dobrze jest znowu wiedzieć, gdzie mamy tą prymę, czyli nasz dźwięk A. Otóż jak gramy tutaj, to on jest tu, pod drugim palcem, a następnie pod czwartym palcem na strunie G, na czternastym progu, ok? Dzisiaj krótko, już nie ma o czym się roz, yy, za bardzo rozpędzać z, z omawianiem. Jeżeli czegoś nie rozumiecie, wbijajcie komentarze. Zapraszam również do lajkowania, subskrypcji mojego kanału, zostania patronem na, na, na mojej stronie patronite'owej Bronix Music Studio. Tyle. Widzimy się za tydzień. Pozdrawiam Was serdecznie. Hejo!